Cześć, tu Hanna. Jest 31 grudnia 2022 roku. Dzisiaj nagrywam dwie części i mam nadzieję, że już dzisiaj je zobaczycie. Pierwsza część będzie o tym, czy przez cały ten rok to, co się wydarzyło, możemy uznać za syndrom tego, że szklanka jest do połowy pełna, czy szklanka jest do połowy pusta. Tutaj zdania są podzielone. Znacie to angielskie powiedzenie o tym, że szklanka jest albo do połowy pusta, albo do połowy pełna. I są tacy ludzie, którzy patrzą na szklankę, która jest do połowy wypełniona płynem i mówią, że szklanka jest do połowy pełna. A inni patrzą na tą samą szklankę i mówią, szklanka jest do połowy pusta. Jak wiecie, obydwie grupy ludzi mają rację. A jak to się ma do tego roku? Przede wszystkim to, co dla mnie było istotne w tym roku, ale nie tylko w tym roku. W tym roku się to nasiliło i to raczej jest konstatacja, że szklanka jest do połowy pełna, bo coraz więcej i więcej ludzi zauważa, że nasz świat do tej pory coś z nim było nie tak. Coraz więcej ludzi szuka, coraz więcej ludzi znajduje informacje, co było nie tak z naszym światem. Bo mamy filmy, mamy dużo filmów dokumentalnych, filmów, które przechodzą nawet przez okresy historyczne, od czasów Sumeru, Babilonu, Egiptu, przez czasy Chazarii, przez czasy zniewolenia nas przez tajne organizacje i masonerię, banksterkę, globalistów. Budzimy się do tego. Budzimy się do tego, jak jesteśmy manipulowani, jak manipulowani byli nasi dziadkowie, jak manipulowani byli nasi rodzice, jak manipulowana była ludzkość od tysięcy lat. Zauważamy to, to jest pierwszy krok naszego przebudzenia. To, że zauważamy, to już wskazuje na to, że szklanka jest do połowy pełna.
Kolejna rzecz to zauważamy, jakie mamy narzędzia do tego, żebyśmy nie brnęli dalej w te same schematy. Bo skoro nas ktoś zmanipulował, skoro ktoś nas oszukuje, to staramy się szukać dróg i narzędzi, jak możemy się z tego wydobyć. I te narzędzia są, jeśli poszukamy, to też znajdziemy narzędzia. Jestem zachwycona tym, że jest tak dużo ludzi, którzy szukają narzędzi i mam doniesienia od ludzi, którzy już konkretne kroki robią w tym kierunku. Jak wiecie, my mamy po polsku i książki Ariana Jesteś człowiekiem, nie osobą i mamy stronę Jesteś człowiekiem, nie osobą. I tam znajdziecie dużo informacji dotyczących, jakie prawa nam przysługują. Poza tym nie tylko w Polsce, ale w USA i w innych miejscach ludzie zauważają, że skoro prawo stanowione opiera się bardzo mocno na prawie rzymskim, a w prawie rzymskim mamy maksymę kto nie domaga się swoich praw, nie ma ich wcale, to znaczy, że musimy poznać swoje prawa i zacząć się domagać swoich praw. I tu kolejny krok w kierunku tego, żeby szklanka była pełna. Tak więc ogólnie, jeśli chodzi o nasze życie i cel naszego pobytu tutaj, w tym świecie, na ziemi, cel bycia człowiekiem i doświadczania ograniczeń, bo według Dolores Cannon nasze życie jest po to, żebyśmy doświadczali ograniczeń, a moim zdaniem jest po to, żebyśmy doświadczali ograniczeń i znajdowali sprytne sposoby, żeby sobie z tymi ograniczeniami poradzić. Tak więc nasz świat jest światem ograniczeń, szklanka do połowy pusta, ale uczymy się radzić sobie z tym, tak żeby zauważyć, że nasza szklanka może być do połowy pełna, może być nawet w całości pełna, jeżeli będziemy umiejętnie, jak to mówi Bogumiła, współtworzymy stan boskiego rozkwitu. Bo czego według mnie mamy się nauczyć z tego pobytu tutaj, w tym świecie, to tak, po pierwsze Mimo jawnych, jasnych ograniczeń i systemu matrixowego, który jest nastawiony na to, żeby nas tłamsić, dusić, gnębić, wykorzystywać, pasożytować na nas, niszczyć nas, mimo tego mamy zauważyć pewne fakty, to, że nasz świat nie jest tylko taki fizyczny i materialny, wbrew temu, co nam fałszywie pokazuje Matrix. Nasz świat nie tylko jest fizyczny, materialny, nasz świat jest też trochę magiczny. Na czym ta magia polega? Magia jest wtedy, kiedy czujemy połączenie ze źródłem, bo połączenie ze źródłem daje nam realizację pewnych rzeczy, których świat materialny by nam nie dał, gdyby on tylko był materialny. Kiedy będziemy uważni, zauważymy, że mamy połączenie ze źródłem i że możemy czerpać z tego źródła pomoc w każdej sprawie. I wtedy szklanka nie tylko jest do połowy pełna, szklanka może być całkowicie pełna. A przynajmniej jeżeli jest do połowy pusta, to nie musimy zwracać uwagi na tą pustą część. Ona się nam czasami pokazuje, ale nie musimy się tak bardzo na tym skupiać. Skupiajmy się na tym, że jest do połowy pełna. Ostatnio Agnieszka z USA zrobiła dla nas piękny filmik o tym, że jeżeli 100 ludzi pozytywnie się nastraja, myśli o tym, że wszędzie ma panować spokój, pokój, to jest w stanie wpłynąć energetycznie poprzez według mnie pole kwantowe, czy też połączenie ze źródłem na milion innych ludzi. Więc tutaj w tym upatrujemy wielkiej nadziei na to, że uda się nam przekształcić ten świat, pomimo tego, że ktoś nam rzuca kłody pod nogi. Kłody są nam rzucane pod nogi po to, żebyśmy się obudzili, bo świat, źródło chyba nie lubi, jak śpimy. Źródło nie lubi, jak stoimy w miejscu. Oczekuje się od nas, źródło oczekuje od nas, że będziemy obudzeni, przebudzeni, skłonni do rozwoju, do zmian. Będziemy chcieli się rozwijać i nie będziemy wiecznie na poziomie prymitywnego człowieka epoki kamienia łupanego, który swój kamień łupany i jaskinię z namalowanymi obrazkami zamienił na telewizorek, a w środku nie zmienia się w ogóle. Jest od nas wymagany rozwój. Co się staje, jeśli nie rozwijamy się? Obejrzyjcie sobie życie i cierpienia dookoła siebie ludzi, którzy nie chcą się rozwijać, którzy mówią, że ten świat im odpowiada. Nawet jeżeli jest zakłamany, to nie szkodzi. Nawet jeżeli jest tam fałsz, oszustwo, obłuda, trucie pod płaszczykiem pomocy, doprowadzenie do nędzy i ubóstwa pod płaszczykiem zarządzania finansami, niszczenie naszych rodzin, niszczenie więzi międzyludzkich pod płaszczykiem rządu, zarządu i organizowania nam życia, pod płaszczykiem dobroci i troski o nas, przeokrutne niszczenie nas i naszego zdrowia, naszego dobrostanu. Jeżeli tego nie zobaczymy, jeżeli mówimy, że nam to nie przeszkadza, to idziemy taką drogą do zsypu na śmieci, bo to znaczy, że nie chcemy się rozwijać. A kto się nie chce rozwijać, ten odchodzi stąd i nie wiem, dokąd pójdzie, nawet nie chcę wiedzieć, bo ja chcę się rozwijać. I cieszy mnie bardzo to, że ludzi, którzy chcą się rozwijać, jest coraz więcej i więcej i więcej. I się wszyscy nawzajem wspieramy we współtworzeniu boskiego rozkwitu. Bo tak, patrzymy na to, jak wygląda prawo. Zauważamy, że jeśli nie domagamy się swoich praw, nie mamy ich wcale. Jedni ludzie penetrują wszelkie informacje związane z naszymi prawami, dają nam na tacy informacje o tym, jak mamy sobie pomóc, jak mamy się wydobyć z Matrixa i my jesteśmy w stanie, bo mamy w tej chwili narzędzia, trzeba się troszeczkę do tego przyłożyć, trzeba na to popatrzeć, trzeba zwrócić uwagę, trzeba się rozwijać, uczyć, dowiadywać i mamy do tego narzędzia. Za chwilę się okaże, że jako wolny człowiek nie musimy spłacać żadnych fikcyjnych kredytów. Za chwilę się okaże, że jako wolni ludzie nie musimy podlegać pod system korporacyjny i płacić haraczu korporacjom, które udają poprzez fałszerstwo, że stanowią jakieś tam organy państwa, że działają w świetle prawa. Oni mają swoje prawo, które jest najniżej w prawie stanowionym.
Więc znajdziemy też narzędzia na to, żeby ich prawo było pod nami. I ja widzę w ten sposób rozwój wypadków, że w kolejnych okresach, nie powiem dokładnie w jakich, nasza wiedza i nasz rozwój doprowadzi do tego, że będziemy działali na zasadach VIP-ów, ludzi, którzy żyją sobie tu w tym świecie na zupełnie innych prawach, ponieważ zauważyli, że mają prawa i ponieważ umieją egzekwować swoje prawa, dlatego te prawa mają. A nasz rozwój i nasze zauważenie tego, że prawa mamy i zauważenie tego, że mamy połączenie ze źródłem, będzie według mnie skutkował tym, że będziemy wolni, bezpieczni i bogaci, chociaż być może będziemy obserwowali drugą część, będziemy w dalszym ciągu gdzieś tam widzieli wojny, rzezie, wyzysk, niewolnictwo, faszyzm, komunizm, tego typu rzeczy, które są nam z takim uporem maniaka narzucane, a my będziemy funkcjonowali poza tym i to coś nie będzie nas dotyczyło, tak jak już zaczęliśmy te ćwiczenia w przypadku noszenia lub nienoszenia homonta, w przypadku brania udziału lub nie brania udziału w eksperymentach medycznych i tak dalej i temu podobne. Więc dla tych, którzy chcą się rozwijać, widzę świetlaną przyszłość. Dla tych, którzy nie chcą się rozwijać, nie wiem, co z nimi będzie. Myślę, że czeka nas coś, czego nie jesteśmy w stanie w ogóle przewidzieć, bo jeśli jest prawdą, że będziemy mieć 12 nici DNA włączonych, to wskazywałoby to na to, że będziemy mieli silne połączenie ze źródłem i będziemy działali tak jak na filmie Star Wars działają rycerze Jedi. No ale zobaczymy. I tak idziemy w kierunku takiego ogromnego rozwoju i im nas jest więcej współtworzących, na przykład 100 ludzi już jest w stanie ogarnąć większość populacji miasta Warszawy. Jak nas jest 200, to już cała Warszawa jest pod naszym wpływem. I tak dalej, i tak dalej. A ludzie budzą się nie tylko w Polsce, ludzie budzą się wszędzie. I za chwilę stary system będzie całkowicie anihilowany, więc nie musimy im poświęcać nadmiernej uwagi, aczkolwiek w drugiej części pokażę Wam, jak sypie się stary system. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i nie tylko, i poza nowym rokiem, w nowej erze. Pamiętajcie, że nowy rok pisany wielkimi literami oznacza tylko 1 stycznia, a nowy rok jako cały rok 2023 piszemy małymi literami. Niemniej życzę Wam szczęśliwej nowej epoki. Zapraszam na kolejną część. Serdecznie pozdrawiam.